Dzień dobry Państwu. Dzisiaj sobie porozmawiamy o takiej dosyć prozaicznej rzeczy, ale która się często niestety tutaj powtarza. Wy przyjechaliście tu na odpoczynek z Polski, zapomnieliście sobą wziąć jakieś lekarstwo, albo to lekarstwo się wam skończyło na Cyprze. No i co robić? Dramat. A lekarstwo jest potrzebne. Więc zasadniczo są trzy warianty, trzy rozwiązania. Pierwszy wariant: zadać pytanie na grupie, czy ktoś może z Polaków tutaj przebywających te lekarstwo ma i się nim podzieli. Drugi wariant: pójść do cypryjskiej apteki. Ja mam przed sobą, tu w ręku trzymam e, furolin, to jest odpowiednik e, furalginu polskiego, bodajże to jest na infekcja dróg moczowych, e, lekarstwo na infekcję dróg moczowych e, i e, to jest, to jest na, na receptę. Więc w związku z powyższym idziecie do apteki i mówicie, no ja potrzebuję lekarstwa, załóżmy, które jest na receptę. Oni albo wam od razu sprzedadzą, nie będzie problemu, albo zaczną kwękać i mówić, że no ale to jest potrzebna recepta. No, no proszę nie wychodzić wtedy z apteki i mówić, ok, rozumiem, to ja ekstra zapłacę za tą receptę. Każda tutaj apteka ma zaprzyjaźnionego lekarza, do którego oni dzwonią i mówią, no tu jest pan Pipciński, on potrzebuje recepty. Ok, sprawa załatwiona. Płacicie wtedy ekstra piętnaście dwadzieścia euro. Recepta jest wystawiona, wychodzicie z lekarstwem, ale nie dajcie się wypchnąć z apteki. Mówicie, że koniecznie musicie, to jest pro-, olbrzymi problem, musicie mieć lekarstwo, skończyło się wam i prosicie o receptę. <clears throat> Moim zdaniem w ten sposób na sto procent będziecie lekarstwo mieli załatwione. Trzeci wariant jest taki, no to jest taka już ostateczność, ale nieraz dobra, mianowicie przejechać na tereny okupowane, czyli północny Cypr. Tam w każdej aptece bez recepty, oprócz psychotropów, które są na, na receptę, resztę, antybiotyki, nie antybiotyki, wszystko wam sprzedadzą bez recepty. Czyli macie trzy warianty, jak lekarstwo zdobyć, którego się zapomniało z Polski albo już na miejscu zabrakło. Ja mogę tylko życzyć wszystkim zdrowia, żeby takich wypadków było jak najmniej, takich potrzeb, a w razie czego już wiecie, jak te sprawy tutaj będą na Cyprze załatwić. Pozdrawiam, kłaniam się nisko.